Salon Polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, naszym gościem jest Marcin Horała, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Dzień dobry.
Panie ministrze, czy dla PiSu C P K to świętość?
Nie, to w ogóle jest zła kategoria, bo świętość to kategoria z dziedziny wiary. C P K to po prostu realizacja polskiego interesu narodowego, polskiej racji stanu i przede wszystkim interesu polskiej gospodarki. No stąd chcemy go robić.
Jasne, ja nie zwariowałam, tylko, tylko po prostu czytałam, co pan marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski mówi o tym, że dla PiSu C P K to świętość, a ponieważ dla niego to nie jest świętość, bo już nie jest w PiSie, no to będzie się przyłączał do protestu samorządowców i mieszkańców, którzy nie chcą kolei, którzy, które to miałyby przeciąć ich nawet domy, nie mówiąc o y, miasteczkach.
Wiem, to pan marszałek, tak. <clears throat> To jest rzecz naturalna przy każdej większej inwestycji. Nie było takiej inwestycji w historii Polski, z której by byli wszyscy zadowoleni. No wiadomo, że jeżeli ktoś będzie się musiał wyprowadzić, to nawet jak dostanie godziwe odszkodowania, w tym przypadku w niczym in minus nie zmieniliśmy tych ustaw określających, na jakich odszkodowaniach odbywały się wywłaszczenia w stosunku do tych, na jakich byli wywłaszczani na przykład ludzie na autostrady, zarządów Platformy, z którą teraz sympatyzuję.
No to proszę przypomnieć, jakie to są godziwe odszkodowania.
Obecnie jest to po prostu, przychodzi rzeczoznawca, wycenia wartość rynkową nieruchomości i taką wartość, znaczy tak.
Mhm. Rynkową, nie, nie żadna zaniżona, bo cele społeczne, bo dobro wspólne.
Nie, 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 nie. To jest wartość rynkowa, czyli za ile można by domniemać, że gdyby tak dana osoba chciała na przykład ten swój dom po prostu sprzedać, wystawiła takie ogłoszenie, to za ile można szacować, że by go sprzedała. Gdyby tam nie było tej inwestycji, to też podkreślam, bo niektórzy mówią, że ta obecność inwestycji zaniża tą wartość. No, to nie ma być wycena domu przeznaczonego na wyburzenie pod inwestycję, tylko domu po prostu. My przeprowadziliśmy podobny kup, kupić, tak.
Żeby można było sobie jakiś inny wybudować, kupić lub mieszkanie.
No niekoniecznie wybudować, bo to zależy jak, w jakim stanie technicznym jest ten dom. No, dom na przykład z lat pięćdziesiątych nie jest wart tyle samo rynkowo, co dom nowy.
Mm. No dobrze, ale może malutki domek sobie można ktoś ma duży.
E, natomiast my chcemy te zasady zmienić. Przeprowadziliśmy ustawę, która zmienia te zasady na sto dwadzieścia procent wartości w przypadku nieruchomości gruntowych i sto czterdzieści procent w przypadku nieruchomości budynkowych, czyli domów. E, no ona została na razie odrzucona przez Senat i czeka w Sejmie. Jeżeli uda się to weto senackie przełamać.
A dlaczego została odrzucona?
No to jest pytanie oczywiście do senatorów, ale znaczy jest dużo tutaj dozy dezinformacji.
Nie no, ale na pewno argumenty były.
To znaczy no, ludzie niestety mają tendencję do wierzenia w różne strachy. Ludzi łatwiej przestraszyć niż uspokoić. Taka jest zasada psychologii społecznej.
To proszę uspokajać.
Więc jest, no to przed chwilą już powiedziałem, takie mhm. są rozwiązania. To jest zmiana zasad wywłaszczenia na bardziej korzystne, ale jeżeli powiedzmy to weto senackie teoretycznie, mam nadzieję, że tak nie będzie, było utrzymane, to by znaczyło, że zasady wywłaszczeń będą dokładnie takie same, jak zarządów Platformy Obywatelskiej, która teraz te problemy, protesty społeczne napędza. No i jeszcze jedno, że czasem Tak jak mówię, strach ma wielkie oczy. No tam ja widziałem, jest taki film, który pan marszałek na koszt podatników województwa śląskiego, jak rozumiem, wykonał, gdzie ktoś tam opowiada, że nie wiem, w Mikołowie będzie sto czterdzieści tam kilka domów i trzysta mieszkań w budynkach wielorodzinnych do wyburzenia. No patrzymy na te mapy, patrzymy, no i raczej nie sto, tylko dziesięć i nie domów, tylko garaży. No to jest ten poziom jak właśnie w dowcipie o Radiu Erewań.
No dobrze, a jakie korzyści będą mieć mieszkańcy, że tam będzie ta kolej?
Czy po pierwsze ta kolej dla Śląska, no to jest na przykład y, likwidacja wykluczenia komunikacyjnego największego polskiego miasta bez komunikacji kolejowej, czyli Jastrzębia-Zdroju. To blisko
Bo to nie chodzi o to, że to będzie tylko kolej, która prowadzi do tego C P K, ale w ogóle to będzie kolej, która prowadzi do różnych innych miejscowości po drodze.
pewnie zdecydowana mniejszość osób jadących takim czy innym pociągiem będzie akurat jechała na lotnisko. Będą jechali w relacjach Katowice-Warszawa, czy, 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 czy Trójmiasto, prawda, czy do Łodzi, czy wiele innych polskich miast. To będą linie jak najbardziej zintegrowane. Polsce brakuje kilku tysięcy kilometrów linii kolejowych. A to połączenie śląskie, to jeszcze dodajmy, jest w ramach transeuropejskiej sieci T E N T. W ogóle ten projekt jest realizowany za pieniądze Unii Europejskiej. To jest element wielkiego, wielkiego korytarza transportowego, który zaczyna się w Tallinie i kończy gdzieś tam w Budapeszcie, w Pradze i tak dalej.
Jasne, ale to myślę, że takiego mieszkańca Mikołowa to mm, tak bardzo nie interesuje, tylko interesuje go właśnie, co on będzie miał, czy może dojechać tam sto kilometrów dalej, czy pięćdziesiąt.
No nie no, mieszkaniec, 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 tylko, tylko po pierwsze, oczywiście będzie miał cały szereg nowych połączeń kolejowych, tak w największym skrócie. Natomiast oczywiście no też zdajemy sobie sprawę, że czasem trzeba wybudować autostradę, linię kolejową, linię wysokiego napięcia czy rurociąg, które są niezwykle potrzebne. Natomiast no niekoniecznie dla każdej kolejnej gminy, którą mijają, będą oznaczać jakąś bezpośrednią korzyść tutaj przeliczaną na pieniądze w indywidualnej kieszeni.
Jasne.
Natomiast oczywiście są niezbędne dla gospodarki jako całości i wszyscy, również mieszkańcy tych gmin, skorzystają. Ale akurat to jest podstawowe założenie programu C P K, że to nie jest kolej taka bardzo dużych prędkości, taka trzysta czterysta, na którą można tylko popatrzeć, jak przejeżdża, tylko dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dzięki czemu już w wielu miejscowościach będzie mogła się zatrzymać, ale również te tory będą do wykorzystania przez pociągi zwykłe, dalekobieżne, aglomeracyjne, metropolitalne i często nawet z takich niezwykle małych miejscowości ten transport kolejowy będzie.
Panie ministrze, a jak wygląda sytuacja na, jak to y, mówi część opozycji, na łące y, czy też pastwisku w Baranowie?
Dziękuję bardzo dobrze. Po pierwsze
W imieniu czyim pan to mówi?
C P K, ponieważ no, jesteśmy już o krok od rozpoczęcia tych fizycznych prac budowlanych. To by znaczyło, że utrzymujemy się w harmonogramie, który zakłada zbudowanie lotniska dwa i pół raza szybciej niż na przykład lotnisko Berlin-Brandenburg. Jak na warunki europejskie jest to czas rekordowy. Oczywiście z perspektywy laika i na tym bazują
No dobrze, ale coś tam się, coś tam się dzieje? Czy to wszystko jest w sferze prac projektowych, przygotowawczych?
ci państwo z opozycji. No tak jak mówię, w tym roku rozpoczniemy już takie fizyczne prace budowlane. Natomiast no to jest z perspektywy laika może być tak, że jak nie jest bita łopata, tam nie jeżdżą buldożery, to się nic nie dzieje. No w dzisiejszych czasach nie tak wyglądają inwestycje. Proces tego planowania, projektowania, analizy chociażby środowiskowe. To w szczytowym momencie tysiące ludzi muszą zbadać całokształt przyrody, roślin, zwierząt na terenie nie tylko inwestycji, ale oddziaływania inwestycji i w czterech porach roku. To, i to jest tylko jeden z wielu procesów, które trzeba zrobić, żeby przygotować inwestycje. I tak jak mówię, to wszystko idzie no prawie po tych minimalnych terminach, jakie w ogóle są dopuszczalne ustawowo, prawnie w Unii Europejskiej.
A czy ciągle tam można sprzedać w ramach programu dobrowolnych nabyć ziemię?
Tak, i to jest zresztą dodatkowy argument, to też tam można też państwa ze Śląska i z innych miejsc Polski uspokoić, że dla inwestycji kolejowych też ten etap nadejdzie, ten, który już nadszedł dla lotniska, czyli program dobrowolnych nabyć. To coś nowego, czego do tej pory w ogóle nie było przy inwestycjach dużych publicznych, czyli dużo wcześniej, nie jest ten etap wywłaszczenia za odszkodowaniem, tylko dużo wcześniej dobrowolne negocjacje, zwykła umowa kupna-sprzedaży, która...
I co? I wtedy to jest bardziej opłacalne? Może być, chociaż nie wiadomo, jakie ceny będą później.
Bo, no i po... Przede wszystkim, jeżeli, jeżeli ktoś uważa, że jest dla niego nieopłacalne, to po prostu nie zawiera tej umowy, bo to jest zwykła umowa cywilnoprawna. I tutaj już możemy oferować te warunki, o których mówiłem, czyli sto, <clears throat> przepraszam, sto dwadzieścia procent wyceny gruntu, sto czterdzieści procent dla budynków. Jeżeli ktoś woli, to ważne dla tych właśnie domów z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, o których wspominamy, możemy zaoferować też wartość odtworzeniową bez amortyzacji, czyli za stumetrowy dom z lat pięćdziesiątych dostanie tyle, żeby wybudować sobie współcześnie stumetrowy dom. To są korzystne warunki i ludzie z nich, powiedziałbym, w ostatnich miesiącach dość lawinowo korzystają. Już zbliżamy się do pięciuset hektarów kupionych i mniej więcej drugie tyle już jest uzgodnione. Także wszystko wskazuje na to, że początek tych prac budowlanych, pierwszy etap lotniska to dwa tysiące sto hektarów, więc ten pierwszy etap prac budowlanych rozpocznie się, wszystko na to wskazuje, bez wywłaszczeń, na tylko dobrowolnie kupionych gruntach.
A w sumie ile to hektarów jest? Panie ministrze, w ramach C P K powstanie kompleks wojskowy, który będzie miał znaczenie dla wzmocnienia wschodniej flanki. Na to myśli pan, że ta decyzja o powstaniu tego kompleksu uchroni tę inwestycję przed porzuceniem, jeśli nastąpiłaby zmiana władzy?
Nie ma co chronić, bo, bo to by wskazywało na to, że to jest jakiś taki pomysł dodatkowy, jakieś zakotwiczenie.
Nie, nie, nie. Ja, ja mówię, bo nie wszyscy, no są tacy, którzy uważają, że, że to jest inwestycja niepotrzebna, ale sytuacja się nieco zmieniła, kiedy wybuchła wojna.
On zawsze był elementem C P K. To prawda, choć nie jest to żadne zaskoczenie i C P K już wcześniej było projektowane jako ważny element mobilności militarnej na wschodniej flance NATO. Jest to przede wszystkim projekt oczywiście gospodarczy, to jest jego najważniejsze znaczenie, po prostu jest dobry dla rozwoju Polski, ale ten aspekt bezpieczeństwa jest bardzo istotny. Co do tego, czy to zakotwiczy, znaczy czy w razie ewentualnej zmiany władzy nie zaszkodzi, jakby nie, nie, ta nowa władza tego nie skasuje, tego nie wiem. No, historia jest taka, że nawet całkiem ukończone, nie wiem, Stocznia Gdynia na przykład z miasta, którego jestem, była jak najbardziej ukończona, zbudowana do końca, a i tak szło ją zamknąć. Jak ktoś chce zaszkodzić, to zaszkodzi, to prawda. Mam jednak nadzieję, że tu...
No, ale myślę, że to ktoś, ktoś no, mo- może się przeliczyć, źle obliczyć, nie, nie, nie dostrzega ewentualnych korzyści, a nie to, że tylko chce zaszkodzić.
No nie no, ewentualne...
No bo sobie by zaszkodził później.
E, no, To pytanie o to, czy wszyscy w Polsce politycy działają w interesie naszego kraju. Ja mam poważną wątpliwość, a przynajmniej, że nie jest on priorytetem najwyższym. No ale wracając tutaj do samej kwestii bezpieczeństwa, no tak, no to to rzecz dosyć oczywista. Potrzebujemy w Polsce, również jako kraj flagowy wschodniej flanki, zdolności do przyjęcia, szybkiego przyjęcia dużych wolumenów zaopatrzenia i rozprowadzenia go po kraju. I za to odpowiada system C P K, nawet ta część cywilna. A do tego oczywiście baza wojskowa, która będzie też niezwykle ważnym elementem
W piątek rozmawiał pan z wiceministrem, tutaj muszę się posłużyć notatką, Ziemi, Infrastruktury i Transportu Republiki Kolei, Korei, Korei, nie Kolei, ale nazwiska, przepraszam, nie wymienię, żeby nie kaleczyć, o polsko-koreańskiej współpracy przy C P K.
Korei.
Jak do tej pory wygląda ta współpraca i dlaczego właśnie państwo stawiają na Koreańczyków?
Ta współpraca wygląda bardzo dobrze. Korea jest dla Polski dobrym partnerem, ponieważ posiada dużo doświadczenia, know-how, technologii takiej najwyższej światowej jakości. Nasz doradca strategiczny port Incheon w Seulu to jeden z największych i najlepszych lotnisk na świecie, po prostu na całym świecie. Ale też dosyć podobna sytuacja, bo tam było w Seulu lotnisko Gimpo, dosyć podobne do lotniska Chopina. Ono w pewnym momencie po prostu okazało się zbyt małe. Nie było możliwości jego rozbudowy i trzeba było zbudować nowe port Incheon, tak jak C P K. Korea również w obszarze kolei dużych prędkości ma ogromne kompetencje, ma firmy, które mają tą zdolność technologiczną, żeby tego rodzaju projekty przeprowadzać. Choć oczywiście na koniec, jeżeli jest pytanie, dlaczego stawiamy na Koreę, to bardziej stawiamy na konkretne koreańskie firmy wtedy, kiedy w konkurencyjnym przetargu dadzą nam najlepszą ofertę.
I tak było.
Do tej pory to się w wielu przypadkach zdarzało, choć oczywiście nie zawsze.
Ale jeszcze jakieś przetargi są, jeśli chodzi o koreańskie filmy.
O, jeszcze mnóstwo. Teraz przede wszystkim trwa postępowanie na wybór inwestora strategicznego, czyli już kogoś, kto w tym komponencie lotniskowym nie tylko wystąpi w takiej skądinąd wygodnej roli jednak doradcy, tylko kogoś, kto położy swoje pieniądze, zainwestuje swoje pieniądze. I tu oczywiście nie jest tajemnicą, że port lotniczy Incheon jest jednym z, ale tylko jednym z podmiotów, które ubiegają się o taką rolę, żeby w port w Polsce, w port lotniczy C P K zainwestować. To mogą być tu różne struktury biznesowe. Może to być sam ten inwestor strategiczny, może w powiązaniu z inwestorem kapitałowym, ale to mówimy o przyniesieniu do Polski półtora do dwóch miliardów euro takiej bezpośredniej zagranicznej inwestycji i to się będzie rozstrzygać w tym roku.
No dobrze, to już opuśćmy, opuśćmy lotnisko. Był pan w Brodnicy Górnej z gospodarską wizytą i tam pana pytany, pytali, co z K P O, bo w końcu jest pan w odpowiednim resorcie, a pan mówi nic nowego. No to ja pana zapytam, co z funduszami spójności? Czy to wszystko będzie, pójdzie gładko, bo ciągle jest ta kwestia karty praw podstawowych, zobowiązania w, w umowie partnerstwa. I tutaj pojawiają się znaki zapytania.
Tu, tu ja mam pewne takie, no nie wiem, zdziwienie, może nie, no bo też nie ma czym się dziwić, ale Co perspektywa, czyli co siedem lat negocjujemy warunki horyzontalne perspektywy, tak zwane warunki ex ante, czyli te, które trzeba spełnić, zanim będą wypłaty.
Będą wypłaty czy nie?
I w poprzednim razem też tak było. I trzeba było cały szereg dokumentów przyjąć i stosować i tak dalej, i tak dalej. I tak jest teraz. I mamy wszystkie...
No tak, ale jak przypominają uważne media, nie zawsze były te zapisy.
Tylko wtedy się tym nie... Tylko wtedy...
Nie, że nie zawsze były te zapisy związane z Kartą Praw Podstawowych i że teraz one zostały nie wiedzieć czemu yy, wprowadzone.
No ale były na przykład, były na przykład apisy, zapisy związane z politykami, określonymi politykami sektorowymi, które musiały spełniać określone kryteria i tak dalej, i tak dalej. Tylko to były pewne technikalia, które się działy i nikt się nimi nie interesował. Teraz dosyć podobne technikalia się dzieją, tylko z powodu dyskusji, dyskusji, dyskusji politycznej.
No dobrze, ale Karta Praw Podstawowych to, jest te, to są technikalia?
Tak, to są technikalia czegoś, pewnych mechanizmów, które trzeba zaszyć warunkowość ex ante, żeby uruchomić, yy, uruchomić programy spójności, programy perspektywy.
Czyli mimo, że my jesteśmy wyłączeni z tej Karty Praw Podstawowych całkiem legalnie, to jednak pewne zasady w niej zawarte musimy spełniać. Tak, to chce pan powiedzieć?
No na przykład zasady niedyskryminacji. Znaczy nie może być tak, że jak będzie się odbywał przetarg za unijne pieniądze, to tam, nie wiem, będziemy badali na przykład orientację seksualną właściciela firmy i za określoną orientację będzie dostać można więcej, więcej lub mniej.
No to już pan chyba do absurdu sprawę sprowadzi teraz.
No nie, no ale do tego to się sprowadza. W związku z czym, jak mawiają Anglicy, cutting long story short, nie ma z tym problemu. Mamy zatwierdzone wszystkie programy, mamy wypłacane zaliczki. Jest oczywiście pewna dyskusja, dopinanie pewnych ostatecznych formalności. Generalnie z tymi normalnymi funduszami unijnymi, tymi, które znamy od lat, z budżetem unijnym nie ma, w mojej percepcji nie ma problemu. Problem czysto polityczny moim zdaniem jest z K P O, który jest czymś dodatkowym, zupełnie innym, czego do tej pory nie było, innym też mechanizmem i między innymi też stąd te problemy.
Patrzę na zegar, właściwie nie powinnam już rozpoczynać tematu, ale ponieważ mamy kilkadziesiąt sekund, chciałam zapytać o Daniela Obajtka, który jest przeciwny podatkowi od nadmiarowych zysków, który ten podatek chce wprowadzić rząd, a przede wszystkim Jacek Sasin. Czy jeżeli Daniel Obajtek jest przeciw, to znaczy, że tego podatku może nie być?
Nie no, ta dyskusja trwa i to jest kwestia dopracowania zapisów. Chodzi o to, żeby te firmy, które w wyniku nadzwyczajnej sytuacji na świecie, nadzwyczajnych cen surowców, podniosły zyski, które nie wynikają z, z ich jakby jakości zarządzania, konkurencyjności, tylko z tej nadzwyczajnej sytuacji, się nimi podzieliły.
Czyli dyskusja trwa.
No ale trzeba to zrobić tak, żeby tym firmom nie zaszkodzić, nie zaszkodzić giełdzie i tak dalej. Dyskusja trwa.
Dziękuję bardzo. Marcin Horała, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, pełnomocnik rządu do spraw C P K, Beata Michniewicz.
Pełnomocni, posiadacz jednego z najdłuższych tytułów, niestety.
Beata Michniewicz. Kiedyś miał pan dwa ministerstwa, jeszcze dłuższe było.
Jeszcze była infrastruktura, ale to krótko.
Beata Michniewicz, dziękuję.
Bardzo dziękuję.